Siebie i szukamy teraz, kto schował mikrochip. O, tutaj w tej rączce jest. Widzimy? Tu jest ten numerek. To jest takie sprytne urządzenie. Tak jest, mikrochip. To chodź. Schowaj w rączce. Tak, schowaj w rączce. O, pięknie. I daj drugą rączkę. I poszukamy.
Ale Nazarze, ale się pan odwróci.
Aha, dobrze. Ja się odwrócę. Kolega schowa w rączce.
No, trzymaj tak, zamknij. No.
Zamknij rączkę i ja się odwrócę i będziemy szukać. O.
Ja chcę teraz. Ja. Ja chcę teraz. Ja, ja, ja.
No i nie ma. I gdzie schowałeś? Pani schowała, tak? Zobaczymy, w której rączce.
Ja, ja.
Tutaj.
Oddaję. <laughs>
Dobrze.